No, łobuzy. Tak? No chodź, sucha. Chodź, suszko. No. No tak, ty wiesz, że się fanów dorobiłaś, no. Głupota jest widać w modzie, no. Taki łobuz, tak? No idź, moja tyle biegu, no. Idź, idź. Ojej, tak dupka spadła, tak. Pierdołą się urodziłam, nic na to nie poradzę. A co mnie tu szamie za stopę? Co mnie skubie? Disaster! Disaster, freciaster, no. Ty zołzo, zołzo, wyczochramy brzucha. Ja, spadaj. Kukuk. Gu, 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 hop. Poncia. Ty i woda? No kto by przypuszczał? Zbiorowy wodopój. Szynszylek, co ty tam tak rozrabiasz? Co ty krzyczysz? To Poncia będzie bańki nosem puszczać? Disaster już szuka jakiegoś mięcha skamuflowanego. <laughs> Mózgu, no co ty tam tak popiskujesz? Co się dzieje? Tak, na czym Pipi mija dzień? Snuje się, oczywiście nie myśli, bo po co? Przesuwa miski. Zaraz pewnie pójdzie narobić pod drzwi, no. Mózgu, co się dzieje? Dyśka. Zęby moje. Zęby moje. Cia. Już, cyk. Mięcho skamuflowane, tup, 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 tup. A potem je wyjmę spod komody, no. Pipi. Pipi, moja dziewczynka. No, kto jest moim faflokiem? Ojeju, jaka ty jesteś pierdoła. Jak cię lubię, tak cię nie rozumiem. Ojeny. No, mokra woda, afe. No mokra.
Taki faflok chudy. O, Puszek przyszedł. Zaraz będzie hop, zakrętka jego. O, nie będzie chyba. Mokra woda. Wstrętna mokra woda, no. Nie, już ukradłem zakrętkę? A, wyjęta to nieciekawe. Idziemy szukać czegoś innego. Kurczę, real fishing. Ojej, uciekło. A Pipi na to niemożliwe. No. Ponciak. Ponciak. Pipi, no mój ty młotku, tak? Taki młoteczek jestem. I śliczności. No tak, otworzyłam paszczę, tak, wietrzę japę. Ojej. Gruby, coś ty tam wypatrzył znowu? No i jak tu sobie poradzić? Disaster już, tik, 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 co? Idziemy drugiego mięsa szukać? Gdzieś tam musi być schowane. Cześć, Poncia. No, mój ty bystrzaku. Tak? Bystra jestem jak kartonowe pudełko, no. Hono tu. Moja służka. No moja służka, tak? Duże, chude, no. Ładna jestem. Taka jestem śliczna pierdoła, no. No, ojej. O, snuć się będę. To jest ucieczka w trybie natychmiastowym dla tych, co nie znają Pipi. Ty się nie przemęczasz, prawda? Nieogarnięta jesteś w ogóle. Ty. Ty. Zbóju. No żyj. Żyj, ruszaj się. Zrób to dla fanów. No może pokaż, jak żbikujesz czy coś. Cia, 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 cia.